Szpital specjalistyczny dla funkcjonariuszy M S W I A w Otwocku. Leczą tu między innymi P T S D, zespół stresu pourazowego, który został u mnie zdiagnozowany. Ulało się wszystko, tak powiem kolokwialnie, po akcji, która miała miejsce dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Brałem w niej udział. Nie chcę o tym gadać, bo jest, nie jestem jeszcze w stanie. No i to między innymi od tego się zaczęło moja nieobecność w social mediach, bo no po tej akcji zamknąłem się w sobie. Zacząłem mieć myśli każdego dnia na dzień coraz mocniejsze i takie defetystyczne, życiowy marazm, nawet takie myśli. I dlatego mnie nie było, moi drodzy. Teraz już jest lepiej ze mną. No, byłem również hospitalizowany, jestem pod opieką specjalistów. Dzisiaj zaczynam leczenie, bardzo się cieszę, bo jest to jednostka pełna, jednostka, szpital pełen specjalistów. Yy, co jeszcze chciałbym powiedzieć? Wszelakie zaległości jakieś z treningami czy ze sklepem będę ogarniał, jak już będę miał wszystko, może nie wszystko, jak już będę miał dużo lepiej poukładane po tym wszystkim yy, w głowie. I to tyle, moi drodzy. Charakter mam taki, że nie lubię się użalać nad sobą, nie lubię mówić o swoich problemach. Prosiłbym o niekomentowanie tego, po prostu jest informacja dla was, bo jestem generalnie wam to, to winny. Nie udzielałem się w social mediach, nie patrzyłem na nic, odciąłem się od znajomych, praktycznie cały rok w sypialni przeleżałem. Trochę chodziłem do pracy, trochę nie, byłem na zwolnieniach, ale wszystko idzie w dobrym kierunku. Teraz jak zacząłem troszeczkę funkcjonować, no to znajomi, koledzy pokazali mi różnego rodzaju komentarze na mój temat. Większość pozytywnych, jakichś negatywnych, tak jak tutaj widzicie, mędrcy świata, monarchowie coś o cmokaniu piszą, w ogóle skąd oni to wiedzą? Czyli wiem, skąd to wiedzą, z, z miejsca, do którego światło nie dochodzi. Tak powiem, ale też dziękuję bardzo za dużo pozytywnych komentarzy. Jest to budujące, krzepiące serce. Poza tym, jeszcze do, do pewnego kom-, poprzedniego tego komentarza, co to zobaczyłem. Gdzie ja do komendantów, do przełożonych, coś takiego bym mógł mówić. Skąd wy to w ogóle bierzecie? Ktoś widział, coś słyszał, powiedział, wujek był, słyszał, widział. Przecież ja z komendy głównej, z komendy miejskiej dostawałem polecenia, żeby filmy nagrywać, więc nie wiem, wizerunek, coś usłyszałeś, słowo, nie wiem, ich... Nie, nieważne. Dobra, kończąc. Bardzo chciałbym podziękować za wsparcie przyjaciołom, rodzinie, kolegom ze zmiany, dowódcom zmiany, dowódcom jednostki, panom komendantom, panu psychologowi strażackiemu, mojej pani terapeutce.
Bardzo dziękuję za to wszystko, za wsparcie. Dzięki wam też by mnie tu nie było, nie miałbym szansy na skorzystanie z tak, można powiedzieć, specjalistycznego leczenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Hejterom wiadomo co w co. A tymczasem no, no idę. Sorry za mój głos, za taki przekaz, ale po prostu tak do mnie naszło, że musiałem się z wami z tym podzielić. Jak będzie ze mną lepiej, coś odpalę jakiegoś Instagrama, YouTube'a. Nie wiem, jak nie mam żadnych planów, zobaczę. Do usłyszenia. Jak coś będę, będę wiedział, wyjdę stąd. Wszystkie zaległości oczywiście z każdym załatwię osobiście. Dziękuję bardzo. Życzcie mi powodzenia. Ciao, pa.